W literaturze przedmiotu zamek w Pilicy często opisywany jest jako budowla, która powstała w miejscu budowli starej średniowiecznej. Bryła pałacu jest flankowana budowlami pomocniczymi dawnej wozowni i dawnej oranżerii. Ten park zmieniał się. Jego dzisiejszy układ pochodzi z drugiej połowy wieku XIX. Pierwotnie wyglądał zupełnie inaczej. W tej pierwszej części mogły istnieć co najwyżej partery ogrodowe, czyli bardzo niska zieleń strzeżona dekoracyjnie. Jeśli chodzi o pałac, no cóż, nie wyróżnia on się niczym szczególnym. Jest to architektura neorenesansowa o klasycznych bardzo podziałach, gdzie motywami dekoracyjnymi są te festony w attyce, nadproża okien, głowy w kluczach, dosyć efektowny portyk z lwami, czy sfinksami, które strzegą do niego wejścia, ale jest to architektura, w której utrzymane są często kamienice, na przykład Warszawy drugiej połowy wieku XIX. Bo tak naprawdę ta forma została nadana pałacowi w 1875 roku, kiedy właścicielem tych dóbr został Leon Epstein. Ale zacznijmy od początku. Czy prawdą jest, że zamek istniał w okresie średniowiecznym? Czy tutaj mogła stać siedziba rodowa Toporczyków Pileckich w czasach średniowiecznych? W końcu niedaleko stąd, na sąsiednim wzgórzu, stoi wspaniałe zamczysko Smoleń. Otóż najnowsze badania zdecydowanie mówią, że nie. Zamek ten powstał w wieku XVII, na początku tego wieku i w ciągu pierwszych dziesiątków lat wieku XVII rozbudowywał się i zmieniał szczególnie swoje otoczenie. Dzisiejsze wnętrza pałacowe są wytworem końca wieku XIX. Przestronny westybul, w którym się w tej chwili znajdujemy, parabne schody prowadzące na piano nobile, czyli piętro reprezentacyjne. Ale jak było wcześniej? Otóż wspomniałem o przeprowadzonych tutaj badaniach. One wyjaśniają nam, jak ten pałac powstawał. Pierwotnie był to zamek, czyli posiadał dziedziniec wewnętrzny i kończył się mniej więcej tutaj, gdzie dzisiaj biegną te słupy. Świadczą o tym piwnice, które dochodziły do tego właśnie miejsca. Prawdopodobnie nie było tutaj, tu gdzie ja stoję, traktu mieszkalnego, był to tylko mur parawanowy. To był pierwszy etap. Główne wejście prowadziło od północy. Była to brama przejazdowa prowadząca na dziedziniec. Następnie w tym miejscu dobudowano trakt mieszkalny, czyli dziedziniec zmniejszył się. Ale największe zmiany zaszły w wieku XVII, a o zmianach tych świadczą pozostałości odkryte tutaj przez archeologów w ostatnich latach.
I nagle pałac, który wydawał nam się budowlą jednorodną, pokazuje swoje tajemnice. Badania archeologiczne pokazują, jak wielka jest tutaj gmatwanina nawarstwień, murów, jak wiele przebudów na skutek zmieniających się gustów było tutaj dokonywanych. Co jest najważniejszego w tym pomieszczeniu? W tym pomieszczeniu i na tym bardzo skromnym, małym, zachowanym dziedzińczyku. Otóż największym odkryciem jest dawna XVII-wieczna posadzka, doskonale zachowana pod starą podłogą oraz fragmenty kolumn. Są to właściwie bazy kolumn doryckich, ułożone w rzędzie i pozwalające nam zrekonstruować najważniejszą fazę w dziejach tego zamku. Fazę, kiedy powstał tutaj paradny dziedziniec, będący albo dziedzińcem arkadowym, takim na przykład jak na zamku w Pieskowej Skale, na zamku Wawelskim, albo też wielką sienią paradną. Ta wielka sień tym by się różniła od dziedzińca, że byłaby po prostu przekryta. Te odkrycia, odkryto tutaj poza tym detale XVII-wieczne, ślady dawnych schodów, komunikacji, ślady nawet polichromii z tamtego czasu, stawiają przed nami zasadnicze pytanie. Jak daleko możemy posuwać się z pracami na tym zamku, z dalszą rekonstrukcją? Czy możemy pozwolić sobie na skutek tych odkrytych śladów iść w kierunku odtworzenia tego najwspanialszego okresu w historii pałacu? To pytanie, które zadałem dotyczące rekonstrukcji, byłoby o tyle ważnym pytaniem, że jeżeli dziedziniec byłby dziedzińcem arkadowym, a nie wielką sienią, wtedy mielibyśmy problemy, co zrobić z tak pięknym, chociaż stosunkowo późnym pomieszczeniem, jakim jest wielka sala balowa.